Baro Ki'teer dnia dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego przybył znowu. Co ten pajac ma?
Our learning was to be our salvation, the secret workings of the cosmos at our fingertips.
Y, Co warto wziąć z modów? Y, Pressure Point?
We looked to the skies with hope, not beyond our reach.
Nie wiem. Na pewno jak nie ma się Condition Overloada, będzie działać, będzie dobrze.
But beyond words.
Ale Condition Overload będzie... Technicznie, jeżeli brakuje damage'a, warto wziąć Pressure Pointa, ale nie jest wymagany. Na Pistol Gambit yy, spoko mieć. Czy jest must have'em? No po prostu spoko mieć. Jak ma się broń, która po prostu wolno strzela, to zamiast Critical Delay, czy jak się nazywa ten mod, yy, to warto wrzucić to. Wiadomo, trochę więcej kosztuje polaryzacji, ale wynik jest trzynaście procent różnicy, aby. Nie. Można to wyfarmić, a tak bardzo się nie przydaje. Yy, jak ktoś gra z petami, to jest spoko. Znaczy to no, każdy gra z petami, ale to specyficzne houndy, kabroły, kawaty, profile i per, parasite'y? Parasite'y. Parasite'y i moa. Nie, nie, nie wiem, kto jeszcze gra z moa, kurwa, ale tak. Yy, spoko jest, bo przeżywalność dla peta i przy okazji jak lubicie nakurwiać mele, to nakurwiacie mele. Yy, czyli Grasp. Yy, pod min-maxing, ale jak chcecie walić duże bomby, to warto wziąć. Eee, nie sądzę, żeby było przydatne, bo to jednak impact. Może z jakimś spe... To jest na mele. Nie, nie sądzę, żeby to było warte wzięcia, albo do kolekcji przynajmniej. Wiadomo, kosmetyki. Efemerka to co zawsze. Nowy armor set od tego, to już by było w poprzednim tygodniu. Teraz mamy chest piece i skina do książki. Więc co lubisz, to sobie weź po prostu i tyle. Bronie. Viper Wratka? Nie wiem. Nie wiem, wziąłem ją na maestrii i dalej tego nie wylewelowałem. Zylok? Yy, no, na tylko i wyłącznie na, mas na mastery pointy. Nic bardziej się nie opłaca. Prisma Gargon za to. Najlepszy Gorgon w grze z trzech, które mamy. Yy, chociaż może nie tyle co najlepszy, co, na, co sfokusowany bardziej na, na krycie niż na statusie. Gorgon Wraith jest sfokusowany na statusie. Więc warto wziąć, szczególnie, że jak ma się Incarnona po Nowej Wojnie i po... Po Nowej Wojnie? Po tych, po aniołach Zarimana, to ma się wtedy dość fajną broń na Incarnona. Inka, Incarnony zdoby, zdoby z, po... Kurwa mać, nie umiem się wysłowić. Incarnony są po, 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 po Dwuri. Na Steel Pathie. Więc i tak trzeba wykierować całą mapę. I Misk, no to wiadomo. Quest na Inarosa, Glyph, muzyka Grendla.
Yy, Womif, kolejny glif. Karty. Jakiś ornament. Kolejny glif. Scepter. Jak ktoś używa scepteru, to fajnie wziąć. Relik na Volta i Ondonte. Jak ktoś nie ma Volta, fajnie wziąć, pofarmić trochę. Volt Prime spoko jest. Do wszystkiego się nadaje. No a jeszcze tak na koniec zajęłem gambę.
Thank you, Tenno.
No to jest U I zjebane.
Serve you better.
dziesięć aja, co by się, kto by się kurwa spodziewał? No, to w sumie na tyle.